Płyta indukcyjna Amica to urządzenie, dzięki któremu na nowo odkryjesz radość towarzyszącą przygotowywaniu potraw. Miej wszystko pod kontrolą dzięki precyzyjnym programom dopasowanym do Twoich potrzeb i płynnie zarządzaj procesem gotowania. Korzystaj z możliwości, jakie oferują Ci dedykowane programy temperaturowe, które na podstawie inteligentnego algorytmu dopasują sposób pracy każdego pola do Twoich indywidualnych potrzeb. Dzięki precyzyjnemu programowi do topienia z łatwością roztopisz czekoladę lub wyklarujesz masło, podgrzewając wybrane pole maksymalnie do czterdziestu stopni Celsjusza. Odtąd nie musisz się już obawiać, że niechcący przypalisz ulubiony składnik swojego deseru. Przygotowanie leczo lub gulaszu nigdy nie było tak proste jak teraz. Precyzyjny program do duszenia dobiera odpowiednią temperaturę, przez co nie ma obaw o przypalenie potrawy. Lubisz dania przygotowane na wolnym ogniu? Wystarczy, że naciśniesz jeden przycisk, a Twoja płyta dostosuje temperaturę wybranego pola do rozmiaru garnka i znajdującego się w środku wsadu. Ciesz się niepowtarzalnymi w smaku potrawami i skupiaj się na tym, co naprawdę jest dla Ciebie ważne. Przygotowuj swoje ulubione dania z grilla, korzystając z odpowiednio dobranej temperatury dochodzącej aż do dwustu stopni. Odtąd grillowanie steków, kiełbasek lub przygotowywanie szaszłyków będzie jeszcze łatwiejsze, a ich smak stanie się głęboki i soczysty. Połącz bezprzewodowo płytę indukcyjną Amica ze swoim okapem. Odtąd Twój okap będzie inteligentnie i automatycznie dobierał tempo pracy do trybu wybranego przez płytę indukcyjną. Płyta indukcyjna Amica zapewni Ci maksimum komfortu podczas przygotowywania potraw, byś na nowo odkrył radość z gotowania.